Andrzej Henryk Mielczarek. Nocne blokowiska. Nocne blokowiska są jak mapa świetlna, migotliwa, gdzie szyby odbijają światła telewizorów, samochodów i lamp ulicznych. Palące się światła okien wieczorem hieroglifami w mroku połyskując rylcem nocy płoną i pomału gasną aż do czerni ciemności. W nocy pali się tylko kroplami światła nieliczny ścieg białych okien gasnąc w ciemny krajobraz nocy. Nad ranem znowu światła okien trzepoczą jak spłoszone zjawy, co się zapalają znienacka tajemnym szyfrem. I wiadomo, że ludzie zaspani i niedopieszczeni idą już do pracy, chcąc nie chcąc, szykują się na nowe wezwania dnia. Szykują pracowity czas, co wciąż nieśmiało świtem się rozpali w jasność dnia.
Te blokowiska za dnia straszą szarością swoimi oczodołami, jak ciemnymi, anonimowymi kropkami szyb odbitych w obłokach sunących nad ziemią.